Siema, witam was wszystkich z tej strony.
Cześć.
Gazik, a to jest
Magiczny un unboxing.
Jezus! Co to jest? Ja nie mogę, co to jest?
Czy nie ma jednej kostki?
Kurczę, blade, ktoś to zapakował. Jezus, za chwilę się tu pozabijam.
Powinien być jeszcze krzyżak, ale...
Lecz tutaj się niestety trochę pudełko zepsuło. Szkoda, kurczę, nie fajnie. Ale jest to Megaminx Shengshou. O kurczę, strasznie się pudełko zepsuło. Niestety.
W tej paczce znajduje się mata Speed Stack. Ty, trzy maty, cztery, woreczek, co to jest? Ja nie mogę. Cztery maty i woreczek. Coś... Jezus, co to jest? Jeszcze trzy podgłaski, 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 podgłaski.
No widocznie pan z magicznej kostki zapomniał, ale bardzo polecam.